Siemano, z tej strony Wenz, dzisiaj nagrywamy Fortnite, są ze mną koledzy. Przywitajcie się już.
No siema widzowie.
Dobra, będziemy grać dwa na dwa, ale to dopiero za mi minutę dwadzieścia sekund się odpali to. Można to rozpocząć? Nie. Co?
Mogę coś powiedzieć? Na starą czy na tą nową?
No mów.
Na tą nową. A ja mogę coś powiedzieć czy nie?
No, tak, mów.
Widzowie, zapraszajcie mnie do znajomych. Bo jestem dobry w tą gierę. Gram od drugiego i połowy sezonu.
Podam wam w opisie jego nick.
Dobra.
Chłopie, gdzie ty poszedł?
Wy pójdziecie do czerwonego.
Dobra.
Ja pójdę do białego.
Okej. Okay.
Dobrze jesteście sobie?
Ja jeśli się rozgrzeję, to nawet dobry jestem.
Nie macie punktów na arenie, bo ja mam cztery K już.
Ja nie gram.
dwadzieścia dziewiętnaście, dobra.
O, też to mam, chłopie. Pa. Zbero. Reakcja. Zbero. No. No. Hazinektar. Suelo. Dobra, y, ile sekund? dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. My idziemy do czerwonego. Czemu ta pompa, jak ja... Ja nie umiem z tych pomp grać, bo...
To do czerwonego idź! Może do czerwonego?
Tak, poszedł.
Chciałem się napić, nie bijcie.
Dobra, nie bij go. On się napije.
Dobra. szesnaście? Nie.
On cię zespamił. <laughs> Znaczy, zabił cię z pompy, ale spamił.
Pompa mi nie strzeliła, bo ta pompa jest wolna.
No, znaczy ta pompa, zrąbali te pompy, bo ona... Yy, właśnie jest mała celność z nich.
To jest git.
Co?
Jest git ta pompa nawet.
Ja wolałem tamte. Na zdrowie.
No też, bo dzięki. Weź mi to szybko, tak? Bo on by...
On spami i ja wchodzę.
Nie chciałem ci taką pompę dać!
Wiem, ja miałem mało H P, ale ja ci dałem sto trzydzieści dziewięć.
No wiem, bo ty miałeś około osiemdziesiąt dziewięć H P.
No gdzieś tak, no.
Dostaję za sto jedenaście.
Ogólnie ja najwięcej mogę nagrać dziewięć minut, ponieważ nagrywałem inne odcinki, których jeszcze nie wrzuciłem.
Dobra.
Więc on będzie trwał dziewięć minut.
Nie! Ale wy dwóch spamicie tylko.
Ja nie umiem inaczej wchodzić do boksa. Dobra, ja nie będę używał M-ki. Na razie.
O!
No i dlatego tak się kończy nieużywanie M-ki. Dobra. <clears throat>
Jeszcze zmiksikowałem pompę.
No jeśli nie używam M-ki, to ja nie, wjeż- nie mogę wjechać.
Ale możecie używać, no.
Co?
Ale wy wjeżdżacie mi od razu do boksa, bo jesteście dwóch.
Dobra, to nie wiem, co zrobić. Ale i tak wygrywasz, więc co?
Nie, jest remis chyba. Nie, wygrywacie.
Znaczy tak, ale ty teraz wygrałeś.
No. O kurde. Nie trafiłem! Jestem... Tak. No. Nie traf... nie widzę cię.
Jak ty mnie trafiłeś? A ty z góry!
Nie! Przez okno.
Ty z góry, kurde. <laughs> Znaczy ty z góry mnie podjeżdżałeś.
Taka akcja.
No.
Ale ta pompa bierze sto jedenaście. Wow.
No wiem, ona normalnie bije czterdzieści sześć. Ja cię walnąłem w głowę i zadałem ci czterdzieści sześć. Ale chociaż więcej bije niż tamta, bo tamta y, biła też... Y, tamta biła trzydzieści dwa. On już leży? A, tędy się nie da przejść. Skąd? Co? Nie wiedziałem, że ty tam jesteś.
Essa.
Sorki.
Po czym ty tak bekasz?
No bo ja piję ciągle.
A co pijesz?
Co?
A co pijesz?
Energola.
Aha.
Żeby mi dało energii na Fortnite. I dzisiaj miałem pięć ka z duo.
To fajnie.
O nie, czterdzieści cztery?
Prawie ci dałem.
No, muszę powiesić, tak? Taktyczne wycofanie. Robię się w dupę. O, w mordę.
Kurde! Ta pompa za... Znaczy, gdybym strzelił szybciej. Gdybym strzelił szybciej.
No jaki farcie wygrałem.
No wiem. Gdybyś nie dostał wtedy sto pięć, to byś wygrał normalnie dobrze.
No. Teraz to będzie łatwo, bo już je, jednego mniej ze spamerów. Teraz o wiele łatwiej będzie.
Każdy tutaj beka, nawet mój dziadek.
O dwadzieścia sześć. Ja już się tą pompą szczerze nauczę grać.
No co? Ja cię nie widziałem, chłopie. Kurde, zaraz musimy kończyć odcinek. To będzie na dwie serie chyba.
A co, ile już minut minęło?
Osiem i pół.
No to szybko cię porobię.
Dobra, po tej rundzie kończymy odcineczek. A później nagramy lepszy. Znaczy dłuższy. Kurde, dobra. To by było na tyle, widzowie. Jeśli chcecie więcej, to zostawiacie łapy w górę i cześć.